Mecz z Legionovią to przede wszystkim 3 punkty, ważne do tabeli i przełamanie. Może na razie my swoja sesja, powiedzmy, treningowa bardzo dobrze, robimy dobre rzeczy na treningach, trzeba było robić to na mecz, robiliśmy to na mecz. Oczywiście z ostatniej w tabeli jest inaczej, też zaczęło się troszkę nerwowo, bo tam nie chcieliśmy popełnić błędów, to wtedy się popełni więcej błędów, ale w końcu się pobudziliśmy, w końcu się przełamaliśmy i wygraliśmy tego meczu.
O zwycięstwie z drużyną z Legionovii zadecydowało po prostu to, że zagraliśmy od nich po prostu lepiej. I w każdym z danych elementów, w bloku, w zagrywce, w przyjęciu, w ataku zagraliśmy na może nie jakimś super poziomie, natomiast zagraliśmy tego dnia lepiej niż oni.
Cieszę się, że w końcu nastąpiła wygrana, że przełamałyśmy tę serię przegranych w meczu. Myślę, że nadało nam to takiej pewności siebie i zbliżająca się runda będzie o wiele lepsza w naszym wykonaniu.
Ja nie na podstawie tego meczu, ale na podstawie ostatni miesiąc pracy, czy prawie miesiąc pracy mogę powiedzieć, że będzie lepiej, ale czy to się od razu, czy później wychodzi na punkty, to zobaczymy. Też przeciwnicy też grają i też przeciwnicy pracują i robią wszystko, żeby wygrać z nami.
Mecz z ŁKS-em aktualnie zajmuje pierwsze miejsce w tabeli, nie przegrał dotychczas meczu oraz dobrze prezentuje się w Lidze Mistrzyń.
Będzie to mecz przede wszystkim walki. Wiemy, z jaką drużyną przychodzi nam w tym momencie zagrać. Jest to lider ligi. Na pewno ich gra jest przede wszystkim kompleksowa. Tam nie ma, tam możemy wyróżnić tak naprawdę nie jednego lidera w tym zespole. Także musimy podejść bardzo skoncentrowanie do tego meczu, pewni siebie, pewni swoich umiejętności. I myślę, że to będzie mecz walki i damy fajne, fajne widowisko.
No jest oczywiście bardzo silne. W pierwszej rundzie graliśmy bardzo dobry mecz. To był pierwszy mecz sezonu, ale dobrze interpretowaliśmy to, robiliśmy parę błędów za dużo i wtedy doświadczone, czy lepsze, czy reprezentantki, nasz przeciwnik wygrał tego meczu.
Myślę, że przede wszystkim w zagrywce. Mamy bardzo dobrą zagrywkę. To na pewno, jeżeli zagramy w tym elemencie tak, jak potrafimy, to na pewno ułatwi nam to czytanie gry drużyny z ŁKS-u. Także myślę, że zagrywka to jest ten taki nasz element, który możemy zapunktować.
Wydaje mi się, że musimy zagrać zespołowo, odrzucić rywalki od siatki, zagrać dobrze w ataku i przede wszystkim nie bać się i zagrać tak samo jak z Chemikiem.
Myślę, że warto zwrócić uwagę Między innymi na panią kapitan, na libero drużyny z Łodzi, która odpowiada za przede wszystkim stabilne przyjęcie w tym zespole, dzięki czemu wspomniana wcześniej zawodniczka rozgrywająca Roberta Rackę może kierować tą grą tak naprawdę tak, jak sobie to zaplanowała, ma to ułatwione, także myślę, że tutaj libero jest takim mocnym ogniwem.
Zespołem ŁKS-u kieruje świetna rozgrywająca Roberta Racka, która bardzo dobrze prowadzi grę. Mają również świetne środkowe, atakującą, przyjmującą. Właściwie cały zespół jest bardzo dobry.
Na pewno rozgrywająca jest bardzo doświadczona, wie, kiedy i z kim grać w dobrym każdym momencie. Oczywiście dobra rozgrywająca nie byłaby taka bez mocna atakująca, pewna atakująca, która popełni mało błędów i kończy dużo piłek. Ma bardzo dobre środkowe, które też bardzo często uruchamia, więc jest to zespół kompletny. No, jeszcze przyjęcia mają pewna, Górecka, Maj i Szczuka. Trudno znaleźć jakieś tam słabe punkty, ale wszystkie są mocne w ich stronę, ale to zawsze można liczyć na jeden dzień troszkę szczęście, czy nasze bardziej szczęście.